Hú, ez a téma, ez nekem nagyon egyik kedvenc témám, a skizofrénia és a tudathasadásos elmebeteg állapotok.
Schizofrenia i stany chorób psychicznych to jeden z moich ulubionych tematów. Dawniej bardzo interesowały mnie te zachowania oraz powody popadania w obłęd.
Én, engem nagyon érdekeltek régebben ezek a viselkedések, hogy mitől tud valaki megőrülni, és mitől lesz valaki kattant, bekattant elmebeteg.
Jak to się dzieje, że ktoś wariuje, że staje się chory psychicznie? Oczywiście całkiem inaczej spojrzałem na te procesy niż to sobie na początku wyobrażałem, kiedy w trakcie ich analizowania poznałem zagadnienia nowej medycyny, która jak się okazało opisuje także zagadnienia związane z chorobami psychicznymi.
Persze nem úgy értettem meg ezeket a folyamatokat, mint hogy ezt előtte elképzeltem, hanem úgy menet közben megismerkedtem az új medicinával, és csodák csodája, az új medicina még az elmebetegségek, az elmezavarok működését is leírja.
Spośród nich najczęstszym tematem czy też najczęstszym typem choroby psychicznej jest tak zwana schizofrenia.
Ebből az egyik leggyakoribb téma, vagy az egyik leggyakoribb lehetséges elmezavar típus az úgynevezett skizofrénia.
Stan schizofrenii oznacza, że dotknięta nią osoba wpada w odmienny stan świadomości.
A skizofrén állapot azt jelenti, hogy az illető módosult tudatállapotban van, csökkentett üzemmódban vagy totálisan hamisan dolgozza föl azokat az ingereket és információkat, amik a külvilágból érkeznek.
W ograniczony sposób lub całkowicie błędnie odczytuje bodźce i informacje docierające do niej ze świata zewnętrznego. Dawniej nazywano ten stan rozdwojeniem jaźni, ponieważ człowiek będący w nim w taki sposób odbiera rzeczywistość, jakby był całkowicie inną osobą.
Azért hívták ezt az állapotot régebben tudathasadásnak, mert ebben az állapotban az ember egészen másképpen éli meg a körülményeket, mint hogyha nem is ő lenne.
Ten stan odmiennej świadomości nazwano schizofrenią. W nowej medycynie traktujemy schizofrenię jako sprawę podstawową.
És, és ez a mintha nem is ő lenne állapotot nevezték el skizofréniának.
Jednak jeśli po jednej i drugiej stronie mózgu na skutek działania różnych konfliktów dojdzie do awarii bezpieczników.
Az új medicinában a skizofréniát ö, már inkább csak egy ilyen általános dologként emlegetjük, ö, ugyanis, hogyha az agynak az egyik oldalán és a másik oldalán is különböző konfliktusok hatására kimegy a biztosíték, hangsúlyozom, a nagyagyban, velőállományban és kéregállományban mindegy, hogy nagyagy vagy velőállomány, ha egyidejűleg mindkét oldalon kimegy a biztosíték, ez megzavarja az agyféltekék együttműködését, és ettől kerül az illető módosult tudatállapotba.
Zaznaczam, że niezależnie od tego, czy stanie się to w rdzeniu czy w korze mózgowej. Jeśli owe bezpieczniki wyskoczą jednocześnie, to wówczas właśnie chory popadnie w odmienny stan świadomości na skutek powstałych zaburzeń we współpracy półkul mózgowych. Schizofrenia pojawia się nie tylko w ośrodkach odpowiedzialnych za płeć człowieka. Chociaż to właśnie tam można zaobserwować najpoważniejsze odchylenia od normy w zakresie postrzegania rzeczywistości.
Nem csak a nemi birtokzóna konstellációkban ö, nyilvánul meg skizofrénia, bár lássuk be, hogy ott a legerősebb a kibillenés a valóság reális érzékeléséből, tehát akik a nemi birtokzóna konstellációkban vannak, és ezzel együtt benne vannak egyidejűleg egy skizofrén állapotban, ők azok, akik legjobban ki vannak billenve, és ők az legjobban,
Osoby z konfliktem dotyczącym ośrodków płciowości, jednocześnie dotknięte schizofrenią, są tymi, które wykazują największe odchylenia od normy. Zachowują się, jakby w ogóle ich tu nie było, jakby żyły we śnie w urojonym świecie. Jednak zaznaczam, że schizofrenia nie jest charakterystyczna wyłącznie dla ośrodków płciowych, lecz także dla ośrodków strachu, jak frontalna paranoja czy strach przed atakiem od tyłu.
mintha itt se lennének, vagy nem is ebben a világban élnének, mintha álomvilágban élnének. De megjegyzem, hogy a skizofrénia az nem csak a nemi birtokzóna konstellációknak a a jellegzetessége, hanem a rettegés konstellációknak is, tehát a frontál paranoia, a hátba támadás félelemmel, vagy a szemből érkező veszélyfélelmi konfliktusok a hátba támadással.
Ma ona związek z konfliktem konfrontacji z czymś, jak i strachu przed atakiem od tyłu. Jeśli faktycznie w tej samej części mózgu po obu stronach wyskoczą bezpieczniki, wówczas w ośrodkowym układzie nerwowym, pod którym rozumiemy rdzeń i korę mózgową, zawsze pojawi się pewien rodzaj schizofrenii.
Tehát tulajdonképpen, hogyha ugyanaz a nagyi részben mindkét oldalon kimegy a biztosíték, akkor a nagyagyban, és ugye a nagyagy alatt értem a velő és a kéregállományt, akkor mindig megjelenik egyfajta skizofrénia.
Jeśli oba guzki umiejscowione są w korze mózgowej, to wywołują zaburzenia w przetwarzaniu danych obrazujących rzeczywistość. Objawia się to w ten sposób, że chory przestaje zdawać sobie sprawę z tego, co się dzieje.
Hogyha ez a kéregállományban van a két góc, akkor ez, a, ez egy ilyen valóságérzékelés, adatfeldolgozás zavart eredményez.
Wydaje się być gdzie indziej. Jeśli bezpieczniki przepalą się po obu stronach rdzenia, gdzie jak wiemy niezależnie od kombinacji przekaźników, których praca została zakłócona, pojawia się zawsze to samo zaburzenie psychiczne, tylko o różnym stopniu nasilenia.
Ez úgy nyilvánul meg, hogy az illető föl se veszi azt, hogy mi történik, mintha ott se lenne. A velőállományban, hogyha mind a két oldalon kimegy a biztosíték, ugye tudjuk, hogy a velőállománynál függetlenül a relék kombinációjától mindig ugyanaz az elmezavar jelenik meg, csak a különböző súlyosságban, és ezt úgy hívják, hogy nagyzási őrület.
Tak więc wszelkie zaburzenia psychiczne dotyczące rdzenia są jednym rodzajem odchylenia, na które ma wpływ wiele czynników. Jednym z tych czynników jest mania wielkości, tak zwana megalomania.
Tehát a velőállományi elmezavar az egy elmezavar, ami többféle összetevőből áll.
Czyli muszę mieć największe, najpiękniejsze i najokazalsze rzeczy.
Ennek az egyik összetevője a nagyzási őrület, a megalománia, az, hogy nekem a legnagyobb kell, a legszebb kell, mindenből nekem legyen a legjobb, a legnagyobb, tehát ez egy ilyen nagyzási őrület.
Innym czynnikiem jest mania rządzenia i związane z nią zaburzenia. Człowiek nią dotknięty chce kontrolować innych. Wtrąca się w ich życie.
A másik a ö, cezarománia, ami az uralkodási őrületet jelenti, folyton kontrollálni akar másokat, bele akar szólni másoknak az életébe, akkor is, hogyha jelentéktelen dologról van szó, ő akarja megmondani, kényszeres uralkodás, másoknak az maga alá gyűrése, tehát másoknak a kényszeres megalázása van a cezaromániában.
Chce mieć decydujące zdanie nawet w błahych sprawach. Wymusza przywództwo, podporządkowuje sobie innych. Zaburzenie to charakteryzuje się również występowaniem zachowań narcystycznych. Zachowanie narcystyczne oznacza chorobliwą miłość własną, nienormalny podziw dla siebie samego, a jego opis sięga bardzo dawnych czasów.
És együtt jár még ez az elmezavar úgynevezett narcisztikus viselkedéssel.
Jestem najpiękniejszy, najlepszy, tylko ja jestem coś wart, każdy powinien mnie kochać.
A narcisztikus viselkedés nem nácisztikus, hanem narcisztikus, ami egy réges-régi mondából, vagy egy, egy ö, történelmi hagyományból ered, ami azt jelenti nagyon egyszerűen, hogy az illető betegesen öndicsőítő.
Czwartym znakiem rozpoznawczym zaburzeń dotyczących rdzenia jest tak zwana ambiwalencja. Oznacza jednocześnie występujące sprzeczne nastawienie do czegoś. Na przykład ktoś mówi o sobie, że jest wielkim dobroczyńcą, podczas gdy swoim zachowaniem krzywdzi innych ludzi, wręcz ich zabija.
Én vagyok a legszebb, a legjobb, én vagyok az igaz ember, mindenkinek engem kéne szeretnie.
Tak więc ambiwalencja jest to intencjonalność dwuwartościowa, czyli na przykład kocham i nienawidzę.
A negyedik dolog, a negyedik alkotó része, úgymond ismertető jegye a velőállományi konstellációnak az úgynevezett ambivalencia.
Objawiała się ona także w dawnej inkwizycji, gdzie w imię świętego miłosiernego Boga zabijano innowierców.
Ez azt jelenti, hogy ellentmondásosság, visszás viselkedés.
Średniowieczni krzyżowcy i im podobne ruchy szowinistyczne oraz ich zachowanie oparte jest na zaburzeniach psychicznych.
Például valaki eljátsza, hogy én vagyok a világ legnagyobb jótevője, és akkor közben olyan dolgokat csinál, amivel egyértelműen árt embereknek, netán egyenesen embereket öl vele.
Można by rzec, że chorzy umysłowo ludzie zjednoczyli się i terroryzowali zdrowych psychicznie.
Tehát ilyen ambivalencia, ez a, ez a gyűlölködős jótékonykodás.
Jest to możliwe, ponieważ przy zaburzeniach rdzenia zmiany patologiczne nie dotykają kory mózgowej, a więc nie zostaje upośledzone przyjmowanie i przetwarzanie danych z otoczenia.
Ugyanilyen ambivalencia nyilvánult meg annó az inkvizícióban, ugye? A szent, szerető Isten nevében meggyilkolunk mindenedet neked. Tehát ez ambivalencia.
Ani nie zostaje osłabione logiczne myślenie.
Ebből is látszik, hogy a középkori keresztes lovagok, az ilyen ö, ö, soviniszta mozgalmak, ezek mind-mind elmezavar Gyűjtötte csoportos megnyilvánulások voltak.
Tak więc jeśli guzki Hammera występują jedynie w rdzeniu, wówczas dany człowiek może spójnie i logicznie myśleć. Stosuje wyrafinowane techniki.
Úgymond ezek az elmebeteg emberek összeverődtek és terrorizálták a nem, nem elmebetegeket.
Jego intelekt ani logiczne myślenie nie zostają upośledzone.
Ez azért lehetséges, mert a velőállományi konstellációban nem érintett léziók által a kéregállomány, ami a, az érzékelés és adatfeldolgozásnak a vezérlőközpontja, és nem csorbul a formális logikai gondolkodás.
Upośledzona zostaje jednak jego zdolność osądu. Oznacza to, że popada w przesadę, nie szanuje tego, co powinien. A to, co jest bzdurą, wydaje mu się bardzo ważne. Z tego też wynika, że także zmiany w rdzeniu są swego rodzaju stanami schizofrenicznymi. Obserwujemy nie schizofrenię kory mózgowej, ale schizofrenię rdzenia.
Tehát, hogyha, tehát ha a, csak a velőállományban vannak a hámeri gócok, a léziós gócok, akkor, akkor annak az, az az ember nagyon következetesen tud gondolkozni, rafinált, huncut trükköket csinál, tehát az intellektusa, a formális logikai gondolkodás nem sérül, viszont sérül az ítélő képesség.
Człowiek czuje się zdezorientowany. Przyglądając się chorobie od strony konsekwencji, jakie rodzi, można powiedzieć, że zmiany zachodzące w rdzeniu wywołują dokładnie stan odpowiadający schizofrenii. Dotknięta nimi osoba nie jest sobą.
És az az ítélő képesség pedig azt jelenti, hogy túlzásokba esik, ö, nem becsüli azt, amit becsülnie kellene, ami meg ö, hülyeség, azt meg az egekig magasztalja.
Cierpiący na zmiany w rdzeniu człowiek zachowuje się w sposób szalony, pozbawiony sensu. Jest na przykład w stanie kogoś celowo skrzywdzić. A więc celowo okradnę drugą osobę.
És ebből is azért meglátszik, hogy még a velőállományi konstelláció is valamennyire skizofrén állapot.
Bo brakuje mi pewności siebie, że ja również potrafię wyprodukować to, co ta osoba.
Csak nem kéregállományi skizofréniát látunk, hanem velőállományi skizofréniát.
Wielu urzędników cierpi na ten rodzaj zaburzeń psychicznych.
Egyszerűen az ember meg van zavarodva, hogyha a hagyományos oldalról közelítjük meg a skizofréniát, akkor azt kell mondjuk a velőállományi konstellációra, hogy ez is egy tudathasadásos állapot, mert az illető nem önmaga.
Okradają ludzi, nie widząc w sobie możliwości wykonywania pracy twórczej, pozwalającej chociażby na samodzielne utrzymanie dzieci, ponieważ nie widzą w sobie takich możliwości.
Képes olyan eszement őrültségeket elkövetni egy velőállományi konstellált ember, képes például másoknak szándékosan ártani.
Świadomie bowiem wiedzą, co robią. Zabierają pieniądze innym, aby samemu móc się utrzymać. Ten stan również określamy jako schizofrenię.
Tehát szándékosan meglopom a másikat, mert nincs annyi önbizalmam, hogy meg én is meg tudom termelni azt, amit a másik megtermelt.
Nazywając go w kręgach nowej medycyny za pomocą uproszczonej terminologii lub jak mówią niektórzy slangu, schizofrenią rdzeniową.
Tehát nagyon sok hatósági dolgozó szenved ettől az elmezavartól, hogy muszáj az embereket fosztogatnom, mert nem nézem ki magamból, hogy én tudnák termelő munkát végezni, és egyedül is talpra esett módon termelő munkából el tudnám látni a gyermekemet.
Różni się ona od schizofrenii kory mózgowej, która powoduje, że chory przebywa w urojonym świecie. Schizofrenia powstaje więc jeśli w mózgu, w rdzeniu lub w korze.
És mivel nem nézi ki magából, hogy ő erre képes, ezért tudatosan, mert tudja, hogy mit csinál, elveszi másoknak a pénzét, azért, hogy ezzel saját magát eltartsa.
Jednocześnie po obu jego stronach dochodzi do krótkiego spięcia. Jeśli owo krótkie spięcie będzie miało miejsce, wówczas dotknięta nim osoba zachowuje się, jakby nie była sobą, produkując wręcz objawy bycia na haju.
De ez is egy skizofrén állapot, csak nem, azt úgy hívjuk így új medicinás körökben, vannak ilyen egyszerűsítő terminológiák, ilyen egyesek azt mondják rá, hogy szlengek.
Podczas odkrywania tła tej choroby najważniejszą sprawą jest świadomość tego, jakie konflikty wywołują dane zaburzenie psychiczne.
Ez, ez egy velőállományi skizofrénia, és ez különbözik a kéregállományitól, ahol az illető ilyen álomvilágban van.
Chory poprzez rozwiązanie tych konfliktów może pozbyć się danego zaburzenia.
Tehát a skizofrénia az akkor jön létre, hogyha valakinek a nagy agyban, velő- és kéregállományban egyidejűleg az agy jobb és bal oldalán is van egy-egy rövid zálat.
Biologicznym sensem istnienia zaburzeń psychicznych, bo także pojawienie się schizofrenii ma swój biologiczny sens. Mianowicie służy ona człowiekowi do przetrwania sytuacji, która wydaje mu się beznadziejna, której przy zdrowych zmysłach nie mógłby przeżyć.
Hogyha ez az rövid zálat fennáll, akkor az illető ilyen budgyant, kattant, ö, mintha nem is ő maga lenne tüneteket ö, produkál.
A więc schizofrenia istnieje po to, abym odrywając się od rzeczywistości, nie umarł z powodu przerastających moje możliwości konfliktów.
Ami a legeslegjobb ebben az egész ö, tudományos háttérnek a feltárásában, hogy ha tudom azt, hogy az adott elmezavart milyen konfliktusok Váltják ki.
Także stan zaburzeń rdzenia związanych z krzywdzeniem, okradaniem innych i manią wielkości, które to objawy dawniej zaliczano do kategorii szaleństwa.
A konfliktusok megoldásával az illető le tud jönni az elmezavarról. Maga az elmezavarnak az a biológiai értelme, bizony még a skizofréniának is van biológiai értelme, és ez nem más, mint hogy egy megoldhatatlannak tűnő, élhetetlen élethelyzetet áthidaljon.
Jest również schizofrenią. Jest to stan ograniczonej świadomości. Jeśli rozwiązać konflikty będące jego przyczyną, to automatycznie zniknie stan ograniczonej świadomości.
Tehát ez a skizofréniának az értelme, hogy megbudjanok, hogy ne dögöljek bele a fennálló megoldhatatlan konfliktusaimba.
Ustąpi chęć celowego krzywdzenia innych, minie postrzegania nieistotnych spraw jako znaczących.
Még a velőállományi konstellációnak is, ami a nagyzás őrület, másoknak való ártás, sértegetés, bántás, fosztogatással jár együtt, még, még és ugye ezeket régebben jellemzően az őrületek kategóriájába sorolták, még ez is skizofrénia.
Człowiek zwyczajnie przestanie robić głupie, bezmyślne rzeczy. Jedną z cech charakterystycznych schizofrenii, jeśli już o niej mówimy, jest to, że ogarnięty nią człowiek postępuje bezmyślnie.
Még ez is egy tudathasadásos állapot.
Robi rzeczy, które jemu samemu wydają się logiczne i rozumne.
És ezeket a konfliktusokat is, hogyha megoldjuk, akkor megszűnik a tudathasadásos állapot.
Jednak patrząc na nie z boku widzimy, że są pozbawione sensu.
Megszűnik a másoknak való kényszeres ártás, a hülyeség nagyrabecsülése, megszűnik az, hogy az ember ö, butaságokat csináljon, észszerűtlenségeket.
Obiektywnie rzecz biorąc są stratą czasu i zachowaniami kompulsywnymi. Jeśli więc ktoś zauważy u drugiego człowieka, u swojego partnera, bliskiej osoby czy współpracownika, że zachowuje się on bezmyślnie, to mogą być ku temu dwa powody.
És ugye, ha már a skizofréniánál járunk, akkor a skizofréniának az egyik tulajdonsága az, hogy a skizofrén ember észszerűtlenségeket csinál. Olyan dolgokat csinál, ami saját magának megmagyarázza, hogy ez észszerű, de ha az ember objektíven ránéz, akkor nem csak, hogy észszerűtlen, hanem egyszerűen időpocsékoló, mint hogyha egy kényszeres viselkedés lenne.
Jeden jest taki, że dana osoba cofa się w rozwoju i nie obejmuje rozumem tego, co robi. Lub drugi, że ma ona problemy w życiu, jest dotknięta konfliktami, które powodują przepalenie się bezpieczników po obu stronach jej głowy, a w konsekwencji dziwne zachowania.
Tehát, hogyha valaki észreveszi a másik emberen, az élettársán, a hozzátartozóján, a munkatársán, hogy észszerűtlenségeket csinál, ez két oka lehet háttérben, vagy az egyik, hogy az illető vissza van maradva a fejlődésben, és egyszerűen nem fogja fel ésszel, hogy mit csinál, vagy pedig problémái vannak az életében, konfliktusai vannak, és ugye mindkét oldalon, ha fejébe kimegy a biztosíték, akkor az ember elkezd ilyen furcsán viselkedni.
Jednak zaznaczam, że to również ma swój sens. Taki, aby konfliktowe, szokujące sytuacje życiowe, które wydają się być niemożliwymi do przeżycia, przetrwać za pomocą oderwanego od rzeczywistości obłąkanego stanu. Aby wytrzymać do chwili, w której będzie można rozwiązać owe konflikty. Również schizofrenia ma swój sens.
De még hangsúlyozom, ezeknek is van értelme az, hogy ezeket a lehetetlen, sok konfliktusos élethelyzeteket ezzel a budjant gondolkodással, a módosult tudatállapottal kihúzzuk, áthidaljuk, és valahogy kibírjuk addig, ameddig a konfliktusok meg tudnak oldódni.
Jednak niezależnie od tego jest ona pochodzącym ze świata zwierzęcego prymitywnym narzędziem służącym przetrwaniu. U człowieka w naszej dzisiejszej nowoczesnej cywilizacji nie jest ona doskonałym sposobem na pozbycie się dotykających nas problemów.
Még a skizofréniának is van értelme.
Stanowi tymczasowe rozwiązanie. Jeśli więc ktoś długo nie będzie mógł otrząsnąć się ze swoich konfliktów, to równie długo będzie pozostawał w stanie schizofrenii.
Ettől függetlenül a skizofrénia is egy állatvilágból származó primitív túlélő szoftver. Az embernél a mai modern civilizációnkban nem lesz tökéletes megoldás a problémák megoldására.
I zakładając, że potrwa to kilka miesięcy, człowiek ten zniszczy samego siebie.
Ez, ez egy ideiglenes áthidaló megoldás.
Nie będzie zdawał sobie sprawy z tego, co się wokół niego dzieje, będzie podejmował jedną głupią decyzję po drugiej, odrzucając rzeczy dobre, gloryfikując idiotyzmy.
Ha pedig beleragad a konfliktusaiba valaki sokáig, nagyon egyszerű, akkor sokáig skizofrén lesz, és hogyha tegyük fel, valaki hónapokon keresztül skizofrén állapotban van, ez az ember tönkre teszi saját magát, mert nem fogja föl, hogy mi történik körülötte, egyik ostoba döntést hozza a másik után, a jót elhagyja, eldobja, a hülyeséget az egekig magasztalja, végén Közröhelyt csinál magából, ki fogják nevetni, ki fogják közösíteni, és szépen tönkre megy az élete.
Na koniec uczyni z siebie pośmiewisko, będzie wytykany palcami. Zostanie odsunięty od społeczeństwa i zniszczy sobie życie. Omawiane zaburzenia psychiczne są niebezpieczne, ponieważ jeśli ktoś nie rozróżnia ich objawów, Nie zauważy ich. Pozostając zaś niezauważonymi mogą zniszczyć człowieka.
Ezért veszélyesek ezek az elmezavarok, mert aki nem tudja, hogy ennek milyen tünetei vannak, az nem veszi észre, és hogyha nem veszik észre, az ember valóban képes ezek miatt tönkretenni magát.
Nie dlatego, że ktoś jest gburem czy idiotą i na to zasługuje. Ale dlatego, że w jego głowie uruchomił się program pochodzący ze świata zwierząt, który, jak pragnę zaznaczyć, był wynaleziony na potrzeby życia koczowników i świata zwierzęcego.
De nem azért, mert ostoba volna, vagy idióta volna, és megérdemli, hanem azért, mert a fejébe bekapcsolt egy állatvilágból származó szoftvert.
Ponieważ jednak software ten i w nas się znajduje.
Hangsúlyozom, ami a nomád életre volt kitalálva, az állatvilágra volt kitalálva, de mivel bennünk van ez az állatvilágbeli szoftver, mi is tudjuk aktiválni.
My również możemy go aktywować. Należy też szczerze przyznać, że schizofrenia niejednokrotnie uratowała nas od zagłady na skutek zmian wywołanych przez konflikty.
És valljuk be őszintén, sok esetben tényleg belepusztultunk volna a konfliktusainknak az elváltozásaiba, ha nem lenne skizofrénia.
Tak więc schizofrenia jest rozwiązaniem pomagającym przetrwać. Sytuacja osoby będącej w odmiennym stanie świadomości, a więc takiej, u której po obu stronach mózgu doszło do przepalenia się bezpieczników, jest taka, że nie zdaje sobie ona sprawy ze swojego położenia.
Tehát a skizofrénia az egy áthidaló megoldás. Az a helyzet, hogy az, aki ilyen állap, módosult tudatállapotban van, tehát az agyának mindkét oldalán kiment a biztosíték, ő nem látja saját magát.
Najbardziej przerażające jest to, że dopóki jest w tym stanie, ledwo zdaje sobie sprawę ze swojego istnienia.
Ez a leggázabb az egészben, hogy amikor én ott benne vagyok a konstellációban, akkor, ne, akkor alig bírom magamat észrevenni. Sőt, egy tudatlan ember észre se veszi saját magát.
Co więcej, taki nieświadomy człowiek w ogóle się nie kontroluje.
Csak bekattan, csinálja a hülyeségeit, és ezt érzi helyesnek.
Nagle coś mu się włącza i zaczyna robić nieobliczalne rzeczy, które uważa za słuszne.
De amikor lejön a konstellációról, így hátranéz, hú, milyen morbid dolgokat csináltam.
A gdy wyjdzie z tego stanu i obejrzy się za siebie, to stwierdzi, że robił bardzo durne rzeczy w ogóle do niego niepodobne.
Te jó Isten, ez nem is én voltam. Úristen, én nem tudnék olyanokat csinálni, mint tegnap csináltam.
Pomyśli, że nie mógł przecież tego zrobić.
És akkor ez a lehetőség számára, hogy felismerje, hogy figyelj, tegnap meg voltál őrülve, ott a bizonyíték, az új medicinában megfejtheted, hogy ezt az őrültséget ilyen, egy ilyen meg egy ilyen konfliktus okozza, ha ezeket elkerülöd, vagy meg, próbálod megállni azt, meg, megbírod állni, hogy ne drámázzál, ne akadjál ki, ne kapd föl a vizet, nem lesz második konfliktus, vagy akár egy se, és akkor nem kattan be az ember.
Człowiek rozumie jedynie, że ten poprzedni stan był szaleństwem i są na to dowody. Nowa medycyna dokumentuje, które konflikty są odpowiedzialne za pojawianie się szalonych zachowań. Jeśli je ominiesz lub dasz radę nie dramatyzować, nie rozpaczać, nie nakręcać się. Drugi raz konflikt ten już nie wystąpi, bądź nie nadejdzie wcale. I nie będziesz wariował.
Tehát az, aki ebbe benne van, az ennek a videónak sajnos nem sok hasznát fogja venni.
Tak więc ktoś, kto akurat przechodzi stan szaleństwa, nie skorzysta z tego nagrania wideo.
Az viszont, aki éppen nincsen benne, az rögtön föl fogja ismerni a környezetében, hogy kik azok az emberek, akik meg vannak kattanva, és effektíve veszélyesek ránézve.
Ale ten, kto akurat w nim nie jest, natychmiast zauważy w swoim otoczeniu ludzi, którzy są obłąkani. I z tego punktu widzenia niebezpieczni. Naszym celem nie powinno być odizolowanie tych ludzi, ale jak najszybsze rozpowszechnienie wiedzy, która pomoże ludziom zrozumieć się nawzajem.
És nem az a cél, hogy most akkor ezeket az embereket kiközösítsük, nem, hanem terjesszük el minél gyorsabban ezeket az ismereteket, mert akkor az emberek meg fogják tudni érteni egymást, és ami a legfontosabb, le fogják egymást tudni hozni a konfliktusokról, és akkor így azonnal normálissá válnak az emberek.
I co najważniejsze, poradzić sobie wzajemnie ze swoimi konfliktami, co od razu spowoduje, że staną się oni normalni.